Czy flaszka już bez korka, dan kawałkiem bije norka. Kaszle w bramie stara Skoda, a teściowa na po schodach. Kaloryfer jak renifer trzeszczy niczym sam Lucyfer.
Może powtórzymy angielski.
Weź się, tato, bo ty mnie stresujesz.
Ja cię stresuję, kurwa, uczysz się tego piąty rok.
To
N?
To be, kurwa, or not to be.
Nie no, co ty, tato.
Kurwa.
Heniek, zgaś to!
Nie udało mi się życie, zmarnowałem. Uciekłem od pierwszej, jedynej miłości. Potem ożeniłem się bez miłości. A myśl, że mój Sylwunio będzie tak samo nieszczęśliwy jak ja, łamie mi serce. Praca, która była moim powołaniem, okazała się udręką za grosze. Zabija mnie samotność, którą sam sobie zgotowałem. Nikt i nic mnie już nie czeka. Nie widzę przed sobą przyszłości. Jestem w proszku, w rozsypce, wypalony, rozmontowany, śmiertelnie zmęczony, chociaż niczego w życiu nie dokonałem. Muszę przystanąć w biegu, chociaż nigdzie nie dobiegłem. I odpocząć, odpocząć za wszelką cenę.
Smutne.
Dzisiaj rano niespodzianie znów Alina włącza pranie. Pralka brzęczy, ona jęczy, wszystko dźwięczy, do mnie męczy. Przez podwórze trzeszczy wróże, brzęk totalny, niebanalny. W krąg wydziera się hołota, sąsiad
No daj spokój.
Przygodo, witaj!
Ten rytm Tadeusza, co serca porusza, ta cudna muzyka, a słowa Krawczyka.